Co robicie, chłopcy? <laughs>
Kręcimy reklamę Sonic Booma.
Tata zapłacił wam za nakręcenie reklamy? Pieniędzmi? Ja za zeszły tydzień dostałam wypłatę w ziemniakach.
My to robimy za darmo. Dla innych właścicieli sklepów będziemy pracować za kasę.
Wow, nie mówiłeś, że robimy to za darmo. Powinni ci płacić nawet za to, że nie pracujesz. Czy ja cię tego nie uczyłam?
A o co chodzi z tą gitarą?
To znak rozpoznawczy, gadżet. Oprócz gadżetu, czyli tej gitary, mam taki ruch. Ja już chyba zostanę przy gitarze.
A ja lubię tweakować. <laughs> Tak, jestem na Twickerze. Znasz taki serwis?
Teraz się tam zarejestrowałaś?
Tak, Ally Dawson wsiadła do pociągu z napisem Kulandia. Odjazd! Au, u!
Ally! Pociąg o nazwie Twicker odjechał ze 2 lata temu. Chyba się na niego nie załapałaś.
I co, zapisałam się w tym tygodniu i już mnie czyta 11 osób.
Austina czyta ponad 3000 osób.
W tygodniu?
Codziennie.
Niemożliwe, wypuszczam strasznie fajne teksty.
Pokaż mi. Strumień światła twojego uśmiechu jest zaprzeczeniem pośpiechu? Próbujesz pisać kiepską poezję?
Ale co ja źle robię?
Wpisy mają być głupie i śmieszne.
Twoje są mocno przekombinowane. Czekaj, przeczytam ci to, co napisałem, jedząc naleśniki z Dezem.
Jemy se naleśniki z Dezem.